A słyszałeś, że w Indiach istnieją drzwi, których nikt nie jest w stanie otworzyć? W sercu Indii znajduje się jedna z najbardziej tajemniczych świątyń na świecie – Padmanabhaswamy. Odnaleziono w niej 6 skarbców. 5 z nich, wypełnionych złotem, klejnotami i starożytnymi artefaktami, udało się otworzyć, a wartość ich zawartości oszacowano na 22 miliardy dolarów. Jednak szóste drzwi, Vault B, pozostają zamknięte. Dlaczego nikt ich nie otworzył? Drzwi nie mają żadnych uchwytów ani zamków, a według legendy zostały zabezpieczone przez starożytne zaklęcie Naga Bandham, które może zostać zdjęte tylko przez świętego jogina poprzez specjalny rytuał. Mówi się, że w środku mogą znajdować się niezmierzone bogactwa, grobowiec albo złe duchy. Jedna z najbardziej tajemniczych teorii mówi, że Vault B skrywa olbrzymie węże, które pilnują skarbca. Dotychczasowe próby otwarcia drzwi kończyły się niepowodzeniem, a członkowie komisji badającej skarbiec zaczęli doświadczać pecha i problemów zdrowotnych. Co myślisz? Czy te drzwi rzeczywiście skrywają mroczną tajemnicę? A może to tylko legenda?